Haha. Yo. Guess who's back?
Beyonce Noel.
W sumie to powinienem mieć sen zimowy. 3 miesiące w dupę, tylko chlanie, no i rycie sobie głowy, tylko o tym pomyśl. Doczekałem dondy się, pomysł na epkę dawno już został odrobiony. Jestem jak trendsetter, modę wprowadzę na wszystko, będąc porobionym. No i będę darł się w niebo głosy, kiedy tylko będę chciał. Będę miał przeświadczenie, że chill rap to kierunek poboczny. A wy? Dalej chcecie wiosny, a traczek miłosny, a traczek chillowy. A nie myślałeś kiedyś nad zamknięciem mordy? Czy jesteś gotowy? Strzaj to, bo to me and my homies. Od L do E do N do A do R. Przynależność moja od G do H T P. Proste jak alfabet od A do Z. Idę na szczyt, kurwo, zapamiętaj mnie. Od L do E do N do A do R. Przynależność moja od G do H T P. Proste jak alfabet od A do Z. Idę na szczyt, kurwo, zapamiętaj mnie. Wpierdalam się na beat, to prawie niczym intro. I muszę się napić, to prawie niczym licho. I zbierzemy żniwo i nie upadnę nisko. A w międzyczasie wyjmujemy już kolejne piwo. Mimo że nie chcę, bo miłym wypada być, to prawie jak sito, oddzielam chujowy byt. Z rap gry zmieniam w pył, z palmy czoła chyl. Panny, coś tu wieje halny, chyba ziomo gruba ryba, ale coś w mózgu nie styka. Nie ma problemu, get high to jeszcze nie jest firma. No i mam wyjebane w komentarze jakiegoś simpa. Co bym nie robił, to fajne, ale wolę chillka. Co? Ja pierdolę, Lenar chłopaczyna 03 i 18 już na karku beka, bo lecę lepiej od pseudorapowych kozaczków. I będę dalej cisnął pompę z ich zjebanych kawałków. A wy? Dalej chcecie wiosny, a traczek miłosny, a traczek chillowy. A nie myślałeś kiedyś nad zamknięciem mordy? Czy jesteś gotowy? Strzaj to, bo to me and my homies. Od L do E do N do A do R. Przynależność moja od G do H T P. Proste jak alfabet od A do Z. Idę na szczyt, kurwo, zapamiętaj mnie. Od L do E do N do A do R. Przynależność moja od G do H T P. Proste jak alfabet od A do Z. Idę na szczyt, kurwo, zapamiętaj mnie. Od L do E do N do A do R. Przynależność moja od G do H T P. Proste jak alfabet od A do Z. Idę na szczyt, kurwo, zapamiętaj mnie.